Baobab. Słuchaj, totalnie idziemy tu na kawę.
Idziemy na kawę?
Tak. Afrykańską kawę. Ja chcę bardzo afrykańską kawę.
Dobra. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Myślałem sobie ostatnio o umowie, wiesz?
To, to samo chciałam powiedzieć, że trochę się tego boję.
No na pewno musimy się odpowiednio, wiesz, przygotować do, do tego podpisania, te wszystkie kruczki prawne, te małe literki, co zawsze są na dole, nie?
No. Myślę, nie wiem, bo wiesz, do czego się zobowiązujemy. Nie wiem, co się będzie działo, jak, nie wiem, spóźnimy się z płatnością.
No tak, wiesz, to chyba jest...
Co będzie, jak oni się spóźnią.
No właśnie, to jest ważne chyba, żeby, żeby, żeby dokładnie się zapoznać z tym, jakie my mamy prawa, jakie, jakie oni, nie? Żeby te prawa były mniej więcej wyrównane, nie? Jak byłem mały, e, nie wiem, tak cztery, siedem lat, no to tak, wiesz, taka ekipa była na podwórku.
Mhm.
E, i mieliśmy taką bandę, wiesz, gangsta style, <laughs> gangsta squad. I sobie mm, tam biegaliśmy, wiesz, różne tam bazy mieliśmy i tak dalej. I żeby się dołączyć do takiej grupy, trzeba było podpisać umowę. No nie? I tam było właśnie, że nie można zdradzać tajemnic grupy, <laughs> wiesz, nie można iść do innej grupy, wiesz, przez całe życie tego siedmiolatka, <laughs> czyli rok. E, no i wiesz, to się podpisywało w ogóle, taką umowę, to było, wiesz, na, na kartce papieru, no i podpisywało się e, krwią. No.
No co ty?
<laughs> Gdzie...
Biedne dzieci, okaleczone.
Tak, z domu, z domu igły wyciągały, wiesz, ciach. Więc umowy są ważne. <laughs>
Są, dobra.
Czy macie Państwo jakieś ogólne pytania do całej formy zakupu mieszkania od dewelopera na rynku pierwotnym, jaka dzisiaj występuje w Polsce?
Znaczy, jak te środki, które Państwu wpłacamy, są, czy są po prostu bezpieczne? Może tak najprościej.
Najważniejsze chyba pytanie, no bo pieniądze będą pewnie brane z kredytu, tak?
No tak. Tak, tak, tak.
Ja jeszcze raz chciałem pogratulować, no bo tutaj, jak wiem, to zdaje się nie tylko jest wybór mieszkania, ale wybór wspólnej drogi w tym mieszkaniu państwa, więc cieszę się bardzo podwójnie.
No, wszystko, wszystko naraz.
Tak? Trochę strach, trochę strach, wszystko naraz, no ale dacie radę.
Wszystko naraz, ale damy radę.
No lepiej, po, lepiej podejmować od razu kilka ważnych decyzji, niż to
Nie mamy wyboru.
Jasne.
etapować, jest wtedy łatwiej.
Jeszcze jedna została, ale to...
Dobrze, może dlatego trzeba było większe wybrać.
A, no.
Dobrze, zostawmy na chwilę. Zawsze możemy myśleć o zmianie. Proszę Państwa, trzy lata temu w Polsce, cztery już w tej chwili, w Polsce weszła ustawa tak zwana deweloperska, która zmodyfikowała mocno dosyć relacje pomiędzy klientem a deweloperem na rynku mieszkaniowym. Ustawa ta wspomaga proces zakupu mieszkań przez klientów, ułatwia bezpieczeństwo transakcji dla klienta, poprawia bezpieczeństwo transakcji dla klienta i stąd odpowiadając na pytanie o bezpieczeństwo środków, ja odpowiem tak, no, w naszej firmie te środki są zawsze bezpieczne, bo my jesteśmy wiarygodnym deweloperem i wszystkie budowy dotychczas zrealizowaliśmy w terminie, wszystkie mieszkania oddali. Ale oczywiście to nie, może nie wystarczać i dlatego ustawodawca podjął specjalne kroki zmierzające do zabezpieczenia środków wpłacanych przez nabywców. Po pierwsze, umowa deweloperska, czyli tak zwana umowa przedwstępna, wiążąca strony, zawierana jest w formie aktu notarialnego. Jest to bardzo silna umowa, o, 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 odpowiada ona woli stron, zawierana jest przed notariuszem i nie jest tak łatwo z niej ją rozwiązać. Poza tym środki wpłacane przez klientów deponowane są na rachunkach powierniczych. Są to rachunki powiernicze otwarte lub zamknięte. W naszym przypadku są to rachunki powiernicze otwarte. Bank dysponuje się tymi środkami i wypłaca je na rachunek dewelopera dopiero po zweryfikowaniu, zweryfikowaniu wykonania całościowo danego etapu robót. Nie ma możliwości, żeby deweloper z tych środków prowadził jakąś inną inwestycję, spłacał z nich wcześniejsze, nie wiem, zadłużenia, prowadził nowe zakupy gruntów. Te środki są dedykowane tylko do tej inwestycji, na tę inwestycję muszą być przeznaczone i na nią wydane. W związku z tym bank przed uruchomieniem, inspekcja przyjeżdża bankowa na teren budowy, weryfikuje postęp robót, sprawdza prawidłowość zapłacenia faktur poszczególnym wykonawcom, uczestnikom procesu budowlanego i dopiero wtedy te środki są zwalniane do dewelopera. W ustawie zmienione zostały również kwestie dotyczące takiej no, przykrej sytuacji, która czasami może się oczywiście zdarzyć, jak upadłość dewelopera. W związku z tym środki nabywców zgromadzone na rachunkach powierniczych dotyczące zakupu mieszkań są w uprzywilejowanej pozycji w stosunku do ewentualnie innych roszczeń w stosunku do dewelopera, więc też to zabezpieczenie tutaj ustawodawca przewidział w przypadku takiej trudnej sytuacji. Oczywiście transakcja jest dwuetapowa, bo jest to umowa przedwstępna, jest to tak zwana ta umowa deweloperska zawierana w formie aktu. Po odbiorze budynku do użytkowania jest akt końcowy, akt notarialny również przeniesienia własności mieszkania. Wtedy Państwo wprowadzacie się, no prowadzicie ewentualnie prace wykończeniowe i możecie w tym mieszkaniu zamieszkać.
No to super.
Ja
Już nam
Trochę,
się też bardzo
raźniej.
trochę raźniej.
się, już Wam raźniej, no to powoli myślę, że będziemy umawiać ten termin.
<laughs> Tak, zdecydowanie.
Ja mam przygotowany projekt tej umowy, przekażę Państwu, żeby Państwo mogli też w domu spokojnie się z tym zapoznać, ewentualnie skonsultować ze swoim prawnikiem.
Tak.
No i wtedy umawiamy się w kancelarii notarialnej, żeby tę umowę podpisać.
Dobra.
Drugi raz mi się oświadcza, czy o co chodzi.
O, pięknie.
Super, dziękuję ci bardzo.
Dobra, wiesz, że mnie to dużo kosztuje ten pierwszy taniec, kumasz. Kochanie, no ale dobra, no, wa walc, nie? <laughs> No dawaj, no. No, mm.
No dawaj, no.
Ja prowadzę, tak?
Mhm.
Dobra, no od prawej.
Mhm.
Dobra. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, dwa, trzy, raz, dwa, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy.
A to jest wiedeński czy angielski? Bo nie wiem. O, wiedeński, dobra, no.
Dobra, okej.
Tuu!
<laughs>
Tuu!